Teraz pokażę Ci, jak dodać do swojego bloga nową stronę i jak zmienić kolejność stron. Wiadomo, że nie tylko wpisy liczą się na blogu, ale również strony statyczne. Jak widzisz, strona główna dotyczy wpisów, natomiast w menu mamy różnego rodzaju strony z podstronami, które można w dowolny sposób dodawać i likwidować. Pokażę Ci teraz, jak to zrobić. A więc, kiedy mamy stronę, stworzymy stronę testową. Klikamy na Dodaj. Otwiera nam się okienko, gdzie wpisujemy tytuł strony i piszemy strona testowa. Nie będziemy jej zapełniać treścią. Opublikuj. Klikamy i odświeżając, odświeżając tutaj stronę, proszę bardzo, pokazała nam się strona testowa. Możemy zrobić jeszcze taką rzecz, że jeżeli strona testowa miałaby mieć podstrony, musimy znowu stworzyć dodaj nową stronę. Napiszemy tutaj tytuł podstrona testowa i musimy zrobić jedną rzecz, mianowicie wybrać rodzica. A więc rodzicem dla tej strony, dla tej podstrony będzie strona testowa. Możemy zrobić jeszcze coś takiego, że zrobimy przekierowanie, że ta strona będzie przekierowywała nas na jakiś adres. I tutaj byśmy musieli wpisać, tutaj na dole byśmy musieli wpisać, gdzie ta strona ma nas przekierować. No wpiszmy tutaj na przykład H T T P już jest dobaku kropka com i zaznaczymy, żeby to się otwierało w nowym oknie.
i robimy, klikamy na opublikuj. I teraz zobaczmy, jaki jest efekt. Strona testowa. Odświeżyć trzeba. Strona testowa. Mamy podstronę testową i kiedy klikniemy na to, otwiera nam się w nowym oknie strona, czyli dobaku kropka com, ta, którą żeśmy tam wpisali. Cóż możemy dalej zrobić? Możemy zmienić kolejność stron, a więc mamy tutaj na tą zakładkę Page Mash. Klikając na to, przechodzimy do możliwości ustawienia kolejności stron. I tak jak widzisz, w ten sposób to wygląda. Najeżdżamy na stronę testową i na przykład przenosimy ją od na przykład tutaj, w to miejsce, czyli ona będzie pod współpracą. Klikamy na zapamiętaj, baza się aktualizuje i kiedy przejdziemy do naszej strony, odświeżymy ją. Proszę bardzo, strona testowa została przeniesiona w nowe miejsce. I w taki sposób możemy sobie tutaj zmieniać, poustawiać, możemy powyłączać niektóre strony. Jeżeli tutaj najedziemy, możemy stronę ukryć, możemy ją z powrotem pokazać. Tak będzie to wyglądało. I to w tym wideo na tyle.